Witam, witam, witam bardzo serdecznie. Tutaj Lovesencja, ja nazywam się Madi i mówię o miłości. Witajcie kochani. Dzisiaj kontynuacja tematu lęku przed bliskością. Zatem nagrywam wideo numer 2, lęk przed bliskością. W ostatnim filmie, jeżeli go jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś, to radzę Ci skoczyć najpierw do części pierwszej i wrócić tutaj za chwileczkę. Niemniej, w ostatniej części mówiłam o lęku przed bliskością i o takim syndromie, jakim jest, powiedzmy, taki koncept, przekonanie w Twojej głowie, nie mogę mieć Ciebie i siebie jednocześnie. Czyli lęk przed bliskością wskazywałby na to, że nie mam pomysłu na to, jak być w relacji z drugą osobą i jednocześnie być szczerą wobec siebie, uszanować moje zdanie, moje potrzeby itd. Oczywiście tutaj nie mamy umiejętności, narzędzi komunikacji i nic dziwnego, ponieważ najwidoczniej nie nauczyliśmy się ich w naszym dzieciństwie. Drugim takim topikiem, który poruszałam a propos lęku przed bliskością, było przekonanie o tym, że ktoś, z kim będę blisko, odsłoni moje rany i wskaże na coś, na co ja nie chcę patrzeć. Kochani, tutaj również nie pozostawię Wam żadnych złudzeń. Relacja, związek z drugą osobą będzie taką dynamiką, która będzie Wam pokazywać to, co w Was jeszcze jest nieuzdrowione. Możecie pójść na skróty i wchodzić w coraz to nowe związki, które będą tak powierzchowne, że nie dotkną Waszej głębi, ale może tak być, że się zmęczycie. Natomiast ja nie będę oszukiwać nikogo. Związek jest to praca, jest to coś, czego należy się uczyć i tutaj mam duże pole do pracy w moim coachingu miłosnym. Trzecia rzecz, o której mówiłam już w poprzednim filmiku, pierwszym na temat lęku przed bliskością, to jest tak naprawdę nieumiejętność nasza, niegotowość na to, żeby usłyszeć nie od życia, nie od partnera, nie od mężczyzny, z którym być może byłam na randce, ale nie chcę kontynuować mojej znajomości. Nie od świata w jakiejkolwiek postaci tak nas strasznie boli, że przypomina nam od razu o tym, czego nie dostaliśmy od mamy i taty, kiedy byliśmy mali. I tu również pole do naszego dorastania, do naszego dojrzewania, pole do pracy, gdyż tak jak wspomniałam, związek niekoniecznie jest czymś naturalnym, co się po prostu toczy jak perpetuum mobile, co najwyżej może się toczyć jak perpetuum mobile, jeżeli nic nie zrobimy z problemami, z obszarami, które domagają się pracy. A dzisiaj kontynuacja lęk przed bliskością i chciałabym powiedzieć o tym, że lęk przed bliskością może przybierać formę lęku przed męskością, a tym samym u Ciebie, kobieto, może powodować lęk przed Twoją własną kobiecością. I teraz pytanie, jak to działa? Otóż lęk przed męskością u kobiet jako Zawoalowana forma lęku przed bliskością to jest rywalizowanie. Ten moment, kiedy mamy bardzo silną potrzebę, aby wskazać partnerowi, że coś zrobił nie tak, że coś zrobił nie tak, jak my byśmy mogły to zrobić, gdybyśmy to zrobiły, lub że postąpił w ogóle w niefajny sposób, nie jest tak bystry, nie ma tak rozbudzonej intuicji, nie jest tak empatyczny i taki sprytny i wielozadaniowy jak my. To jest zawsze ten moment, kiedy patrzymy na mężczyznę przez pryzmat naszych cech, które uznaliśmy za najfajniejsze, godne naśladowania, i patrzymy na mężczyznę z pobłażaniem, to jest umniejszające, z lekceważeniem, krytykujemy tego partnera, oceniamy i uwaga, zaczynamy mu doradzać, co może zrobić, aby stać się tak wspaniały jak my. My, czyli kobiety. Ja, czyli kobieta. Lęk przed bliskością to jest lęk przed męskością i to jest rywalizowanie z mężczyzną. I kochana, śpieszę powiedzieć, że rywalizowanie to tak naprawdę pokazuje nam, kobietom, że to my mamy problem z naszą kobiecością. To jest tak tricky. Lubię to określenie, nie znam innego, które by brzmiało tak fajnie po polsku. To jest tricky, dlatego że zobaczcie, jak patrząc na historię w ogóle kobiecości, męskości i tego, kto panuje nad światem, kto rządzi światem, oczywiście jest to myślenie, że to mężczyźni i tak dalej. Natomiast nie jest to do końca prawda, jest to widzenie tak naprawdę złożoności różnych procesów w bardzo uproszczony sposób. Jeżeli będziemy chcieli zatrzymać, będziemy my kobiety chciały się zatrzymać na stwierdzeniu, że zostałyśmy zranione, że nie byłyśmy dopuszczane do głosu i tak dalej, co jest po części prawdą, to będziemy ciągle mieć to poczucie, że musimy udowodnić, że nasza kobiecość jest okej, poprzez to, że będziemy podkreślać, że to męskość nie jest okej. I ja rozumiem, że możemy rozmawiać na tematy polityczne, społeczne i tak dalej. Natomiast jeżeli ciągle te tematy są powodem, dla którego w relacji męsko-damskiej jest niechęć do tego drugiego pierwiastka, czyli w Twoim przypadku, kochana, niechęć w stosunku do męskości, do tego, jak Twój partner po męsku zwyczajnie reaguje, widzi i działa, to oznacza, że po prostu żadna praca nie została tutaj zrobiona, że nie ma tu w ogóle żadnego podłoża, żadnego gruntu do tego, żeby ta relacja mogła się rozwijać w harmonijny sposób, bo będzie dwójka osób, prawdopodobnie mężczyzna też będzie Cię atakował, jeżeli Ty będziesz atakować jego, będzie dwójka osób, które po prostu nie mają zgody na siebie nawzajem, ale tak naprawdę nie mają zgody na samego siebie.
Bo jeżeli ja mam tendencję, załóżmy, że mam ogromną potrzebę, żeby wytykać mojemu partnerowi to, co on robi nie tak, nie oznacza wcale, że ja nie mam zgody na tego partnera. Mogłoby się tak wydawać. Tak naprawdę ja mam ogromny lęk przed tym, że ktoś odkryje fakt, że ja nie mam zgody na to, żeby być kobietą. Albo że ja nawet nie odkryłam tego, co znaczy być kobietą w swojej żeńskiej energii i być jednocześnie w mocy, a nie w sile, tak jak mężczyzna być może. To jest pójście w ogóle po rozwiązanie problemu do sąsiada. W momencie, kiedy mamy na przykład problem z hydrauliką w naszym domu. Idziemy do sąsiada i prosimy go o jakąś pomoc. Mówimy, natychmiast musi załatwić naszą sprawę. Kochani, to nie tak działa. Trzeba nauczyć się w związku pracować ze swoją głębią. My kobiety mamy naturalny dar do tego, żeby mieć życie wewnętrzne, żeby się orientować, co tam u nas się dzieje, żeby zobaczyć, że nasze lęki są naszymi lękami, żeby nie obarczać mężczyzny tym, że nie czułyśmy się być może właśnie widziane jako dziewczynki. I ja myślę, że bardzo często jako nastolatki przez swoich ojców, przez swoje rodziny, przez kulturę, przez społeczeństwo. Dlatego nie mamy często takiej odwagi do tego, żeby być sobą. I mamy potem problem z tym, aby wyjść tak z otwartością na poszukiwanie partnera, żeby zaufać mężczyźnie, że on może poprowadzić tą relację. Mamy dużo lęku w sobie, że ten mężczyzna w jakiś sposób będzie chciał nas umniejszyć, będzie chciał nas zranić, porzuci nas, okłamie nas. Tak naprawdę nie, nie, nie. Tak, jeżeli my jako kobiety stoimy w swojej kobiecości, w swojej kobiecej mocy, to my w mig wyłapujemy kłamstwa, które są wokół nas, ale przede wszystkim mamy taką odwagę do tego, żeby wziąć życie w swoje ręce, co oznacza, że ja widzę moje własne kłamstwa. To ja widzę przekonania, które ja mam właśnie na temat mężczyzny, że to są ci, którzy kłamią, którzy niczego dobrze nie potrafią zrobić, którzy chcą widzieć kobietę tylko w kuchni, którzy nie dotrzymują słowa, którzy chcą tylko seksu. To jest po prostu są przekonania, które nie są prawdziwe. Niektórzy oczywiście mężczyźni tak mają, ale to wcale nie oznacza, że tak jest zawsze. Jeżeli z takim poczuciem, z takim lękiem ja wychodzę na poszukiwanie partnera, to nie może się udać.
Nie może się udać dlatego, że przyjdzie właśnie ten partner, który będzie okłamywał, który będzie nieuczciwy, który będzie wykorzystywał po to, dlatego, żeby Ci pokazać, że Ty masz lęk przed mężczyznami. Będzie potwierdzał Twój lęk. Proszę bardzo. Tak, proszę bardzo. Masz lęk, damy Ci potwierdzenie Twojego lęku. Tak działa wszechświat. Ja, pisząc kurs internetowy na temat właśnie coachingu miłosnego i tego, jak przyciągać fajnie mężczyznę, kiedyś przyszła do mnie taka inspiracja i napisałam o tym, jak ktoś tam z nieba zerka na kobiety i w ogóle i słucha ich pragnień, tego, czego chcą. I patrzy, tak ta kobieta widzi mężczyzn w ogóle jako hojnych, jako dobrych, jako pomocnych, jako w ogóle fajnych ludzi, tak? Fajnego człowieka, jako fajną postać, kogoś, kogo się spodziewa, kogo pragnie, kogo w ogóle jest gotowa przyjąć. Proszę bardzo, mówią tam u góry, dajemy jej takiego mężczyznę. Idą tam dalej i patrzą, o, ta kobieta myśli, mężczyźni oszukują, ojejku, okłamał mnie, zranił mnie, jak on mógł tak zrobić. Proszę bardzo, takiego mężczyznę dostajesz, tak o nim myślisz, takiego kreujesz, takiego przyciągasz. Proszę bardzo, potwierdzamy wszystkie Twoje lęki. Dlatego między innymi rozpoznanie lęku przed bliskością w sobie, różnych zawoalowanych form tego lęku, objawiającym się w właśnie różnych strategiach, między innymi rywalizowaniu, jest tak strasznie ważne. To jest Twoja odpowiedzialność, kobieto, żeby zobaczyć, co masz w sobie. I ja wiem, że to się wydaje tak strasznie, cholernie nie fair, kiedy już dostałyśmy w kość w życiu miłosnym, kiedy mamy na koncie jakieś już związki, relacje, gdzie nie było fajnie, że oczywiście w oczywisty sposób byłyśmy jakoś tam naruszone emocjonalnie, być może ktoś zachował się nieuczciwie, być może mężczyzna, nie wiem, wisiał tobie na plecach, może go utrzymywałaś, tak? To jest bolesne. I masz powody realne do tego, żeby czuć ten lęk przed kolejną relacją, tylko to jest tak po prostu smutne, że dalej utrzymując się w tym przekonaniu, że mężczyźni nie są okej, że okłamują, że będę zraniona, będę cierpieć, utrzymując się i rozwijając ten podświadomy nawet lęk przed bliskością, przyciągniesz takiego samego mężczyznę. I ja wiem, że to się wydaje nie fair, ale żeby przerwać właściwie to perpetuum mobile, ten fatalizm pewnego rodzaju w związkach, czy w przyciąganiu mężczyzny i później w związkach, po prostu trzeba uczciwie spojrzeć do środka i zacząć rozwijać swoją głębię. Zobaczyć, że to wszystko, co dzieje się na zewnątrz, w relacji z partnerem, w momencie, kiedy ja przyciągam partnerów, to tak naprawdę odzwierciedla to, co ja czuję w środku.
I ten moment, jak ja mam gotowość, żeby przyznać sama przed sobą, tak, tutaj jest lęk. I nawet czuję go w piersi, mogę go czuć między łopatkami, ja tak na przykład czułam. I ten moment, kiedy zaczynasz opiekować się tym lękiem i sama ty weźmiesz odpowiedzialność za ten lęk, przestaniesz się bać mężczyzn. Zaczniesz kreować lepsze doświadczenia, na przykład umawiając się na randki i krok po kroku kompletując dobre doświadczenia. Tylko że tak jak ja mówię, mężczyzna wcale nie musi być tym twoim upragnionym królewiczem z bajki. To może jeszcze nie być ten, ale był fajny, ale zaprosił mnie tam, ale dał mi komplement, fajowsko mnie potraktował, potraktował mnie jako kobietę, wow, chcę być tak traktowana. Zaczynasz zbierać dobre doświadczenia poprzez to, że budujesz granice i podążasz bardziej za tym, czego pragniesz. I to jest taki moment, kiedy zaczynasz patrzeć na mężczyzn i na męskość i mówisz sobie, wow, ja cię kręcę, oni są tak totalnie inni niż ja, niż my kobiety. I zaczyna się pojawiać taki rodzaj radości z tego, że zaczynasz tą męskość wreszcie odkrywać. I zanika ten impuls do tego, żeby rywalizować. Nawet ten impuls, żeby doradzać i żeby ułatwiać mu coś. Bo przecież ty wiesz, to ty się podzielisz, hojnie podzielisz się wiedzą, jak coś zrobić, jak coś ulepszyć. Ale uwaga, będzie to twój kobiecy sposób. A mężczyzna być może wcale nie pytał ciebie o zdanie. I trzeba to uszanować, tak, że zajmuję się tylko swoim 50% w związku, w mojej kobiecej energii, szanuję to, co jest kobiece, co jest moje, szanuję moje granice, dlatego szanuję też granice mężczyzny i nie będę z nim rywalizować. I nie wierzę w to, że kobiety i mężczyźni są tacy sami. Nie są tacy sami. Kompletnie nie jesteśmy tacy sami. Ja bym nawet nie chciała, żebyśmy byli tacy sami. Przestanę rywalizować w momencie, kiedy zacznę opiekować się moim lękiem przed bliskością i być może żalem do mojego taty o coś. Żalem do poprzednich moich partnerów, bo dlaczego miałabym obarczać tym wielkim zadaniem sprostania mojemu lękowi właśnie tego nowego mężczyznę, który się zjawia, którego jeszcze nie było w moim życiu, który w ogóle nie zasłużył na nic jeszcze, na nic, ani na dobre, ani na złe. Zasłużył w tym momencie tylko na spotkanie. A ja mam tyle historii w głowie na temat męskości, historii, w ogóle dziejów. Bez sensu. Trzeba to wszystko wyrzucić, wszystko wyrzucić, wszystko wyrzucić. Bez sensu totalnie.
Drugim takim syndromem w zachowaniach naszych, w naszych nawykach, który wskazuje na lęk przed bliskością, z kolei jest drugi biegun. Nie rywalizowanie już z mężczyzną, nie walka, kto jest lepszy, ale umniejszanie siebie. Umniejszanie siebie. Czuję, nie pasuje mi coś, ale nie powiem. Będę udawać, że wszystko jest ok. Będę się uśmiechać i robić dobrą minę do złej gry. Zwłaszcza jeżeli randkujemy krótko, jeżeli krótko dopiero się pierwszy raz spotykamy, a mi on się strasznie podoba. Nie powiem tego, co czuję, nie będę go informować o moich granicach, umniejszę te granice zupełnie. Nie ma ich, w ogóle nie czuję. Fajnie jest, idę w to, idę jak w dym. Nie będę mówić, że coś mi nie pasuje, że w środę nie mogę, że generalnie to mam taką pasję, która sprawia, że jestem zajęta. Nie będę mówić o tym, że nie lubię kawy z ekspresu. Nie powiem o tym, że to miejsce, gdzie poszliśmy, mi nie odpowiada, bo jest zbyt głośno, a ja nie lubię takich miejsc. Nie powiesz o tym, że w sumie czujesz się nie okej z tym, że zamiast spotkać się z tobą, spotyka się z kumplami. Nie powiesz. Będziesz umniejszać. Jak będzie mówił na przykład o czymś i wypowiadał swój męski punkt widzenia, ty nie powiesz o kobiecym. No bo przecież nie możesz, bo mógłby pomyśleć o tym, że nie wiem, nie zależy tobie na nim, że coś psujesz, że może jesteś konfliktowa. Nie, bo on pomyśli sobie coś na twój temat, więc nie powiesz tego, co czujesz. Nie powiesz, że masz jakąś granicę, zgodzisz się. Zgodzisz się, zrobisz to, na co on ma ochotę, bo on sobie pomyśli inaczej, że to, to i to, jeżeli ty tego nie zrobisz. I to jest ten właśnie moment, kiedy ty umniejszasz samą siebie. To, co czujesz, to, co ci nie pasuje, wyrzucasz całą siebie po prostu do kosza, nieważne, jest partner. Przed tobą jest partner, potencjalny partner, wspaniały mężczyzna, taki, o jakim marzyłaś, zapominasz zupełnie, kim jesteś. Zapominasz o tym, że masz jakieś intuicje, że być może coś cię niepokoi, właściwie, że masz do czynienia na przykład z jakimś zachowaniem mężczyzny, który wie, że na pewno nie będzie ci odpowiadał. Ale poczekasz. Poczekasz, to naprawdę nie domaga się powiedzenia, poczekasz do dnia ślubu albo, jak ja to mówię, do dnia rozwodu, żeby mu to powiedzieć, żeby to wyrazić. Więc drugą strategią, która wynika z lęku przed bliskością, prawdziwą bliskością, gdzie dwoje ludzi pozwala się sobie poznać, daje się znać, To jest właśnie umniejszanie samej siebie, swojej kobiecości, swojej mocy, bycie tą, która po prostu nie mówi, nie wypowiada swojego zdania, która w towarzystwie obawia się, co pomyśli partner, co pomyślą inni, która generalnie jest nastawiona na partnera, na to, co inni, nie na siebie. Nie wyraża swojej kobiecości, nie kreuje z tego miejsca, po prostu jest jak jest, trzeba się dostosować. To umniejszanie również jest formą lęku przed prawdziwą bliskością i niewiary w to, że pokazując siebie taką, jaką jesteś, nie możesz być kochana i zaakceptowana. I to jest też z lęku przed tym, że powiesz coś, że palniesz, że będzie to źle odebrane, co ma też zasadność, bo często nie mamy narzędzi, nie wiemy, w jaki sposób mówić do mężczyzny, żeby to go nie dotknęło, ale jednocześnie, żebyśmy my mogły być w kontakcie z samą sobą. Zatem rywalizowanie i umniejszanie siebie, czyli w jakiś sposób bycie taką umilkłą, potulną, taką po prostu dającą się wodzić za nos, to są dwa bieguny tego samego lęku przed bliskością. A co jest pomiędzy? A gdyby mogło być tak, że możesz mieć i tego partnera, i tego mężczyznę, i siebie, i że to się da naprawdę połączyć, i że mało tego, w związku nawet może o to chodzić, że może tak być. Kochani, jeszcze na samo zakończenie chciałabym rzucić Wam dwa terminy. Umniejszanie samej siebie, umniejszanie swojej kobiecości to z jednej strony jest pójście w strategię Zosia Samosia, ja zrobię sama, sama wszystko zrobię, dam radę, jestem niezależna, a z drugiej strony to jest ta strategia w ogóle kobiety bluszcza, która po prostu obrasta mężczyznę, która wysysa z niego wszystkie soki, czas, energię, wszystko mu odbierze, całą przestrzeń, bo jest jego, bo mężczyzna jest twój i po prostu musi ci teraz służyć. To są też dwie strategie, które wynikają z umniejszania samej siebie, że nie widzisz swojej kobiecości jako mocy i tego, że masz moc, by kreować życie, by tworzyć, ale z miejsca właśnie kobiecej energii. I jako antidotum ja polecam rozpoznawanie w sobie tych pierwiastków energii żeńskiej, osadzenie się w tym, że Ty jako kobieta jesteś biorcza, a aktywny jest mężczyzna. To, że jesteście zupełnie innymi kategoriami i nie ma dla Was wspólnej miary. I w momencie, kiedy zaczynasz czuć swoją kobiecość jako słodką inność, jako słodką różnicę, to ten mężczyzna też zaczyna się osadzać i zachowywać jak prawdziwy mężczyzna. To jest też to, co sprawia, że są kobiety, które potrafią sprawić, że mężczyźni, którzy niekoniecznie w stosunku do wszystkich kobiet Zachowują się według wysokich standardów, w taki sposób, który jest godny dżentelmena, to przy tej kobiecie będą się tak zachowywać. Przy tej kobiecie, która umie pozostać w swojej kobiecej energii, nie ma poczucia jakiegoś braku i tym samym nie rywalizuje z mężczyznami, potrafi przyjmować i potrafi też cierpliwie poczekać, bo jeżeli nawet nie otrzyma od mężczyzny, to sama sobie jest w stanie dać wiele, bo wie, że na to zasługuje. To jest najlepsze, co może być dla relacji, dla związku. W takim razie, kochani, dzisiaj było w lęku przed bliskością, o rywalizowaniu, o pójściu takim na wojnę właściwie z mężczyzną i o umniejszaniu siebie, o niedocenianiu swojej kobiecej energii i tym samym niedocenianiu tego, że jako kobieta i mężczyzna po prostu się różnimy i w związku najfajniej jest, kiedy właśnie się polaryzujemy, że na takim podłożu, na takiej w przestrzeni zawodowej możemy działać zupełnie dowolnie w ogóle w naszych energiach, natomiast w związku jest to bardzo ważne, żeby być w kobiecej energii i żeby mężczyzna mógł być w męskiej swojej energii i mieć do siebie wzajemny szacunek bez rywalizowania. Bez rywalizowania, za to z inspirowaniem się wzajemnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli podobało Wam się to nagranie i było pomocne, dajcie lajka, zasubskrybujcie, wyślijcie być może komuś to nagranie, komuś, dla kogo może być pomocne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki, pa!